Szanowanko, właśnie kupiłem nową głupotę do arsenału narzędzi firmy REDATS. Przyszedł kurier z paczką i będę przy Was przy otwieraniu. O, mamy. Hyc i hyc. I cóż ja nakupiłem? O, taką czerwoną butlę. Jest to coś, co się zwie inflatorem. I zaraz pokażę, do czego będzie służyć. Tak to się prezentuje w szczegółach. Tu w ogóle ten manometr w jakiejś cieczy pływa. Tu jest taki duży zawór kulowy. Tu jest taki mniejszy zaworek z szybko złączką. I jest jeszcze taka stalowa rura. Wszystko się wydaje całkiem solidnie wykonane. No i oczywiście taka butla wielka. Zaraz to skręcę i zobaczymy, jak się prezentuje z daleka. O, mamy już wszystko złożone. No takie urządzonko. I teraz do czego mi jest ono potrzebne? Zasadniczo <clears throat> do dwóch kwestii. Jedną z nich to jest kwestia montażu opony. Zazwyczaj robiłem w ten sposób, że po prostu po zamontowaniu nowej, kiedy ona jeszcze nie wskoczyła ze stopki tata na koniec obręczy, no to po prostu zwykłym pistoletem pompowałem i wtedy tak się czekało, aż było takie bum z jednej strony i bum z drugiej strony, no i wtedy się ona osadzała. Jeszcze nie miałem przypadku, żeby się nie chciała osadzić, natomiast potrafię sobie takie wyobrazić. I wtedy tak, na necie widziałem takie sposoby, że na przykład psiukali dezodorantem i go podpalali, albo jakimś tam lakierem do włosów, czymś takim łatwopalnym i wtedy ta różnica ciśnień wypychała oponę. A tu jest taki sposób, żeby nabić tą butlę i takim jednym strzałem z tego zaworu kulowego uwolnić to ciśnienie, nakierowując na felgę i żeby to uwolnione ciśnienie napompowało oponę. Natomiast dla mnie o wiele ważniejsza była możliwość takiego przenośnego kompresora do domu. Czyli o co chodzi? Żeby mieć takie przenośne urządzonko, które sobie mogę nabić i z którego sobie w domu mogę coś popsiukać, gdyż mam kompresor 150 i targać go po błocie, a później po tych wszystkich tutaj czarnych marmurach, no to bym miał wszystko uwalone, porysowane kafelki. Więc szukałem czegoś takiego. Kosztowało to 229 zł. No i zaraz przetestujemy, jak to się sprawdza. Dobra, no to testujemy. Mamy 10 barów na kompresorze 150 naładowane. Tutaj mamy nasz inflator i będę z Wami na żywo. Podłączam jedno do drugiego. Chwila, chwila, położymy tutaj, hyc.
O, jest podłączone. Tutaj ciągle na wskaźniku jest 0. Teraz sobie otworzę ten zaworek. Zaczyna nam rosnąć ciśnienie. Rośnie, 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 rośnie. Gdzie się zatrzyma? Myślałem, że w ogóle tak momentalnie się te ciśnienia wyrównają, jednak trochę to trwa. No ale dobra, dobra, dobra. Już prawie 8 barów mamy. No i pewnie to będzie tyle. Bo tu pewnie też trochę spadło. No, tu spadło na ósemkę. Dobra, to jeszcze dobiję tutaj do 10. Dobijało się, dobijało, ale przy niecałych 10 wywaliło zawór bezpieczeństwa. A tu teoretycznie jest napisane, że maksymalnie 10 bar powinien udźwignąć. Roboczo 6 do 8 barów. No nic, to przed chwilą wywaliło. Może jeszcze raz dobijemy. I znowu ósemkę wytrzymuje i wywala. Ósemkę wytrzymuje i już więcej nie chce. No dobra. To będziemy próbować na 8. Z tym, że słychać... O, dobra, syczenie ustało. No to mamy 8 barów. I coś tu delikatnie jeszcze z tego zaworka syczy. Dobra. A tutaj mamy taką oponkę od tejże czerwonej Skody. I teraz tak. Już ją sobie zbiłem zbijakiem na montażownicy. Jak widać, zeszła ze stopki. Z jednej strony i z drugiej strony też. Dobra, to zobaczymy, czy tym strzałem będę w stanie ją tu osadzić. Przygotuję sobie jakiś statyw do kamery. No to chwila prawdy, aż się boję, że stracę zęby przy tej operacji. Ale dobra. W internetach było coś w tym stylu i teraz trzeba tak nagle otworzyć ten zawór. Nie wiem, czy ja utrzymam tą butlę, nie próbowałem tego nawet, ale dobra. Powiedzmy, że próbujemy. A więc... O, wywaliło. Dookoła skoczyło. Ale tutaj jednak nie.
Za chwilę może zrobimy próbę numer 2. Dobra, szczaiłem się. Jedną rzecz, tu jest dętka w środku jeszcze. Spróbujemy na jakiejś oponie bezdętkowej w takim razie. Podejście numer 2. Mamy felgę już z oponą bezdętkową. Jest sobie szpara. No i zobaczymy, czy tym razem zadziała. Dobra, robimy podejście numer 2. Mamy 8 barów w inflatorze. Ależ emocje. I uwaga. O, trochę mi zeszło. Podejście numer 2 nieudane. Kolejna próba, 8 barów. Tutaj się osadziło. A z tej strony, no tak prawie. Znaczy ja już bym to dopompował, ale nie było tego efektu strzału. A z drugiej strony, z tej też się ładnie osadziło. I z tej jest szpara. No dobra, zrobimy drugą próbę jeszcze. Tak to teraz wygląda, tu jest szpara, a nareszcie jest ładnie osadzone. Dobra, próbujemy. Ustawiam się do tej luki. I niestety też nie. Jeszcze jedna próba. Aż się musiałem przenieść do światła. No nie. Także jakie mogą być wnioski końcowe? Albo ja tego nie umiem używać, albo to służy bardziej w takich sytuacjach, gdzie może cała opona jest jeszcze tak dosyć mocno wewnątrz tego wewnętrznego rantu, tej stopki osadzona i wtedy taki pierwszy strzał, żeby się znalazła za sferą wentyla.
by pomógł ją osadzić. No bo tak jak widać, to tak, z tej strony bardzo ładnie siadła, już tutaj do końca. No prawie że na 3/4 obwodu, no ale tu jest dziurka i tu też jest dziurka, a tam już jest ładnie osadzona dookoła. Także będę musiał sobie ją osadzić tradycyjną metodą, co generalnie również nie stanowi żadnego problemu, gdyż wystarczy sobie takim oto manometrem zrobić, żeby ta oponka siadła. Z jednej strony i z drugiej. Także podsumowując, no nie udało mi się uzyskać takiego efektu, jakbym chciał, na jaki liczyłem. Być może jest to jeszcze kwestia wprawy, być może jest to kwestia właśnie tego, żeby była jakaś taka oporna oponka, która by siadła poza stopką i poza wentylem i wtedy sobie możemy dmuchać, ile wlezie, bo wentyl będzie na przykład poza tą strefą, gdzie jest w ogóle opona i na takie sytuacje ona by się mogła tutaj przydać. No, próbowałem potestować na tym, co miałem. Nie udało się tego efektu uzyskać. Natomiast ja i tak kupiłem to z zasadniczo innym celem głównym. Ten miał być przy okazji. A cel główny miał być taki, żeby sobie zrobić przenośne dmuchadło do domu. Bo o co chodzi? Tutaj mam na przykład kompresor 150, no i go teraz tutaj ciągnąć po błocie i później w domu po czarnych marmurach, no to by było kiepsko. A tak, tutaj sobie nabiję ciśnienie, biorę taką butlę poręczną do domu i sobie coś mogę nią przedmuchać. Z tym, że żeby tak właśnie uczynić, to muszę zaopatrzyć się jeszcze w taką złączkę odwrotną, czyli taką jak wchodzi tutaj do kompresora, żeby była taka z dwóch stron i wtedy sobie będę mógł pistolet do niej podłączać. A na razie mam takie same węże, że z jednej strony jest taki, jaki właśnie by tutaj był na nasadkę, no ale z drugiej jest standardowy, czyli znaczy no, z jednej strony właśnie taki, żeby na to weszło, ale z drugiej Z drugiej jest taki, a musi być właśnie z dwóch stron ta szersza końcówa i wtedy by to się mogło udać. Także taka dzisiaj nieprofesjonalna recenzja. Do tej pory byłem bardzo zadowolony z produktów firmy REDATS. Być może nie umiem tego używać. W każdym razie może sobie wmawiam, ale nie żałuję zakupu chwilowo. Natomiast to, że maksymalnie tutaj jest 10 barów, a już przy 9, jak sami widzieliście, wywalało ciśnienie, no to to już jest minus. Tu nie będę ukrywał. Co prawda robocze jest opisane od 6 do 8. No ale skoro maksymalne 10, to tyle powinno wytrzymać. Dobra, tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, klikajcie w reklamy barszczu. Pozdrawiam, cześć. Dobra, dogram Wam bonusik. Zamówiłem sobie takie dwie złączki, żeby z nich zrobić przejściówkę do tego i do węża. Teraz to tak, bo widzę, że tu jest jakieś takie profesjonalne chyba uszczelnienie na gwincie, więc tego nawet nie będę tak dokładnie skręcał, tylko tak sobie załapię, więc pewnie będzie syczeć, ale to nie jest ważne. I zobaczymy, czy po prostu to zadziała jako sama koncepcja przenośnego dmuchadła. A więc skręcam tak pobieżnie i montuję. Dobra, mamy to zmontowane. Chwila prawdy, puszczam zaworek. No wiadomo, tutaj syczy, bo to jest jeszcze nieskręcone. Ale zobaczmy sobie tutaj. I jak najbardziej spełni zapewne swoją funkcję. Także po uszczelnieniu powinno być git.